Cześć wszystkim, ja jestem Ela, to jest kanał AbraMiniDabra. Dzisiaj nie zwalniamy tempa i otwieramy kolejny kalendarz adwentowy od Zuru Minibrands. Tym razem będą to mini książki. Gotowi? Zaczynajmy! Tutaj mamy nasz kalendarz. Jak widzicie, będą dwadzieścia cztery rzeczy do zebrania, więc zabieramy się za otwieranie. I jak widzicie, tutaj są wszystkie okienka i na niektórych jest już coś narysowane. Jestem ciekawa, czy to będą te książki w środku, czy są to przykładowe. No i oczywiście Minibrands zrobiło dokładnie tak samo jak w Minibrands Kawaii, czyli zamieściło spoilery. Tym razem spoilerów mamy czternaście, także więcej niż w poprzednim kalendarzu. Plus te tutaj, no jest to całkiem sporo, ale nie ma co przedłużać i zaczniemy od dnia numer jeden. W dniu numer jeden mamy Hidden Staircase by Nancy Drew. Zajrzyjmy sobie do środka. I jest to okładka twarda, bardzo fajnie wykonana, wygląda super. Dzień numer dwa. Dzień numer dwa to Moby Dick, tym razem w miękkiej oprawie. Dzień numer trzy. Tym razem mamy Goosebumps, czyli gęsią skórkę i nawiedzoną maskę. Dzień numer cztery. Mamy Sekretny ogród, również w miękkiej okładce. Dzień numer pięć. Dzień numer pięć to Mad Libs. To nieznana mi lektura. Jest w formie takiego notatnika. Dzień numer sześć.
Jest to Charlie i fabryka czekolady. Również w miękkiej oprawce. Dzień siódmy. Dzień siódmy, wbrew temu, co jest na okienku narysowane, jest to Cat Kid Comic Club, tym razem w twardej oprawce. I nawet mamy tutaj przykładową kartkę z komiksu narysowaną z tyłu. A w środku mamy puste kartki. Cóż za rozczarowanie. Niestety nie mamy tu nic poza dwiema stronami początkowymi, tytułowymi. I nie mamy tu już kompletnie nic. Czekajcie, jeszcze tutaj jedna strona. Mi się nie chce. O, mamy tu początek komiksu i jest on niedokończony. No, lekkie, lekki zawód. W dniu ósmym mamy Bunnicula, A Rabbit Tale of Mystery, czyli mamy Drakulę w wersji królikowej. Nie wiem, czy istnieje taka książka. Jeśli tak, to musi być super. Mamy książkę Colleen Hoover, Never Never, czyli Nigdy, Nigdy. Nie wiem, jaki jest polski tytuł. W miękkiej oprawce, w środku też oczywiście jest tekst. I od razu do numeru dziesięć, w którym są Małe kobietki. To jedna z lepszych książek, jakie czytałam. Bardzo fajna. I ekranizacja również niczego sobie. Jak komuś się nie chce czytać, to warto obejrzeć. jedenaście mamy tuż obok. I mamy książkę ze Stranger Things, Suspicious Minds, co pasuje mi do zbliżającego się ostatniego sezonu Stranger Things, więc bardzo się cieszę, że będę ją miała w swojej kolekcji. dwanaście jest też obok jedenastki. Niezbyt wymieszali tutaj numerki. Mamy jedną z najbardziej znanych serii detektywistycznych, czyli Sherlocka Holmesa. Kompletne kompendium wiedzy ze wszystkimi nowelkami i historiami, ale jest to tom pierwszy. Jedziemy do numeru trzynaście, pechowego.
Ale tu nie jest aż taki pechowy. Są to dzienniki Wimpy Kid, Dog Days i są one w twardej okładce. To dosyć popularne tutaj książki są w Wielkiej Brytanii. Ja nigdy ich nie czytałam, ale wiem, że one są takie bardziej dla dzieci. Numer czternasty, na którym teasują nam gęsią skórkę, którą już wylosowaliśmy. No i cóż mam Wam powiedzieć, jest to lupa. Tym razem w okienku numer czternastym. No i wszyscy wiecie, co o tym myślę. Lupa jako osobny przedmiot dla mnie do śmieci. Jedyny plus tej akurat konkretnej lupy jest to, że jest złota, pozłacana i po prostu jest ładniejsza niż w kuleczkach. Można ją znaleźć, ale tak ogólnie hm. Dzień piętnasty, może troszeczkę poprawi nam humor. Mamy tutaj Marka Twaina, Książę i Żebrak w miękkiej oprawce, czyli również klasyka gatunku. Dzień szesnasty. Również jest to Mark Twain i są to przygody Huckleberry Finn. Tego akurat nie znam, nie czytałam. Dzień siedemnasty. Mamy Brama Stokera ze słynną Drakulą. Niestety w miękkiej okładce. Dzień osiemnasty. Mamy tutaj Black Beauty w twardej oprawce. Dzień numer dziewiętnaście. No i w dniu dziewiętnastym mamy to samo, co jest narysowane na okienku po raz pierwszy, czyli Osobliwy dom pani Pellegrin w twardej oprawie. Wygląda creepy, przynajmniej po tych zdjęciach tu z tyłu. Dzień dwudziesty, a po nim jeszcze tylko cztery. Do samego końca. Znowu dostaliśmy Colleen Hoover, Reminders of Him.
Później albo w napisach, albo w opisie tego filmu znajdę Wam polskie tytuły tych książek, bo nie wszystkie jestem w stanie przetłumaczyć tak od ręki. Dzień dwudziesty pierwszy. Mamy Kay Thompson's Eloise, również w twardej oprawce i w środku mamy różne rysunki zamiast tekstu. Tak jak widzicie, w przeciwieństwie do tego komiksu, to tu na każdej kartce coś jest, ba nawet są jakieś nuty. Dzień dwudziesty drugi, już naprawdę zostały nam trzy ostatnie okienka. I mamy Matyldę. Matyldy nie czytałam, ale oczywiście oglądałam wersję filmową. Dzień dwudziesty trzeci i czwarty są obok siebie, ale najpierw dzień dwudziesty trzeci. Sisterhood of the Traveling Pants. Ciekawa jestem, jaki to ma tytuł po polsku, bo Braterstwo Wędrujących Spodni, nie wiem. Nigdy w życiu o czymś takim nie słyszałam. Ale wy, jeśli czytaliście, jeśli znacie, możecie oczywiście dać znać w komentarzu. Ostatni dzień, dzień dwudziesty czwarty, na który wszyscy czekamy. Tam, tadam. Jest to również z książek dla dzieci. Jest to The Twits, ale w przeciwieństwie do dwóch innych tego autora, to tej akurat nie kojarzę. I też jest to miękka oprawa, więc szkoda, że akurat ostatniego dnia nie dali nam twardej oprawki, tak jak pierwszego dnia. No ale to wszystko. Tutaj mamy wszystkie dwadzieścia cztery przedmioty, jakie możemy wylosować w tym konkretnym kalendarzu. No i oczywiście są to same książki, a dnia czternastego możecie się spodziewać tej wspaniałej złotej lupy do czytania książek. Fajnie, że niektóre z nich mają twardą okładkę. Szkoda, że nie wszystkie. To byłby jakiś dodatek do tego kalendarza, bo prawdopodobnie, tak mi się przynajmniej wydaje, z doświadczenia po poprzednim kalendarzu Mini Brands Kawaii, że są to książki, które można wylosować po prostu w kuleczkach, nie wiem w której serii, Na pewno zaraz to sprawdzę i Wam po prostu powiem.
Z tego, co udało mi się ustalić, jest to miks książek z kuleczek z serii jeden i dwa i chociaż trochę rekompensuje to kupno tego kalendarza, ponieważ no znowu nie ma tutaj żadnej unikatowej książki, takiej, której nie ma zupełnie nigdzie indziej. Wszystkie je możemy wylosować w kuleczkach, no natomiast tutaj przynajmniej są one pomieszane, więc musielibyśmy posiadać kolekcję z serii pierwszej i drugiej, żeby mieć wszystkie te książki. Jeśli chodzi o dzień czternasty i tą lupę, no dalej jest to dla mnie zdzierstwo, tak jak w poprzednim kalendarzu Minibrands Kawaii w dniu dziesiątym była lupa, tak tutaj w dniu czternastym jest lupa i podejrzewam, że w kolejnym kalendarzu, który mam przygotowany od Minibrands, prawdopodobnie w którymś też będzie jakaś lupa albo jakieś coś, czego nie chciałabym mieć w kalendarzu adwentowym. Kolejnym mikro rozczarowaniem był ten komiks, w którym była tylko jedna strona obrazków, a reszta to były puste strony. No to też tak średnio mi się podoba, ale wydaje mi się, że w kulkach również tak jest, więc no jedynym pocieszeniem jest to, że jest on w twardej oprawie i wyglądać będzie dobrze, dopóki go nie otworzymy. Nie wszystkie z tych książek znam, nie wszystkie oczywiście czytałam, ale uważam, że jest to bardzo fajna kolekcja i będzie się ładnie prezentować albo na półce, albo jeżeli kupujecie coś takiego dzieciom, to do zabawy Barbie może sobie czytać którąś z tych książek. Jest to naprawdę bardzo fajny kalendarz. No i uważam, że troszeczkę lepszy niż ten Minibrands Kawaii ze względu na to, że przynajmniej mamy tutaj miks dwóch różnych serii, więc nawet jeśli zbieracie Minibrands Books, to prawdopodobnie nie macie wszystkich tych książek i dużo ciężej byłoby Wam je wszystkie uzbierać. Oczywiście, jeśli chcemy wystartować ze zbieraniem mini książek, no to jest to wspaniały start. Mamy już na start dwadzieścia trzy książki i jest to za cenę podobną do Minibrands Kawaii, czyli poniżej dwudziestu pięciu funtów, bliżej dwudziestu, tak mi się wydaje, że dwadzieścia jeden za to zapłaciłam, czyli znowu jakieś sto, sto trzydzieści złotych, co uważam, że jest całkiem w porządku ceną za kalendarz adwentowy i za jego zawartość. Mam nadzieję, że w przyszłym roku Minibrands nie doda żadnej lupy do okienek i wtedy będę jeszcze bardziej zadowolona z tych kalendarzy. Jeśli chcecie kupić to dla swojego dziecka lub dla siebie, no to jeśli Wam się podobało to, co widzieliście tutaj na tym filmie, to jak najbardziej mogę to polecić. Książki są dobrze wykonane, są ładne. Może znajdziecie tutaj tytuł, który bardzo Wam się podoba, który jest Waszym ulubionym. Jeszcze na sam koniec przypomnę Wam o zostawieniu łapki w górę pod tym filmem oraz subskrypcji na moim kanale, żeby nie przegapić innych kalendarzy adwentowych, które mam przygotowane dla Was na kolejną niedzielę.
Przypominam również, że w każdy poniedziałek, środę oraz piątek macie shorta na moim kanale. Możecie mnie również zaobserwować na Instagramie albo TikToku. A na razie trzymajcie się i do zobaczenia.